Wielkopolska dla Ciebie.
Z nami pierwszy gość, pan Konrad Ból, kierownik działu muzealnego właśnie w Ośrodku Kultury Leśnej w Gołuchowie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i pierwsze pytanie nasuwa się automatycznie. Dlaczego właśnie w Gołuchowie jest otwarty i został otwarty już wiele lat temu Ośrodek Kultury Leśnej? Czemu to miejsce akurat znalazło się właśnie do takiego celu?
Jest to wypadkowa działań jakiejś tam grupy ludzi w połowie lat 70. Mianowicie leśnicy i organizacje związane z leśnictwem poszukiwały miejsca na organizację Muzeum Leśnictwa i Drzewnictwa, wtedy to tak się to miało nazywać, gdzieś w Polsce. No, takim celem podstawowym wtedy był Kraków. Kraków z licznymi muzeami, ale ktoś zrozumiał, że jakoś tak konkurencja zbyt duża, więc trzeba się rozejrzeć za innym miejscem. W tym samym czasie władze powiatu pleszewskiego jeszcze wtedy poszukiwały inwestora dla zespołu pałacowo-parkowego w Gołuchowie, bo to przecudnej urody miejsce było bardzo, bardzo zaniedbane i trzeba było znaleźć kogoś, jakąś instytucję, która by się tym zajęła. Zgłosiły się lasy i stąd lokalizacja instytucji leśnej tutaj w Gołuchowie. Jesteśmy w tej chwili na wystawie w budynku pod wspólnym tytułem Przyrodnicze podstawy leśnictwa, spotkanie z lasem. I w tej sali, w której jesteśmy, prezentujemy podstawowe gatunki lasotwórcze w Polsce, a więc gatunki podstawowe, gatunki domieszkowe i gatunki obcego pochodzenia, które na stałe zagościły w naszych lasach. Jest to zaprezentowane przy pomocy ksiąg drzewnych, współczesnych ksiąg drzewnych w formie takich fantastycznych zielników. Zaraz obok prezentowane są chociażby przekroje glebowe, a jeszcze kawałeczek dalej zobaczymy przykłady runa leśnego. To jest ekspozycja, która się nazywa Grąd środkowoeuropejski w aspekcie wczesnowiosennym. Taka długa nazwa, ale to wymyślili to przyrodnicy, bo grąd to jest ten typowy przykład polskiego lasu, tego naszego cudownego, nizinnego, wielogatunkowego, o ogromnej bioróżnorodności tworu przyrodniczego.
Ale przejdźmy dalej do kolejnej sali, bo właśnie tam znajdują się te gatunki. Ile mamy tych gatunków wymarłych całkowicie, które znajdowały się jeszcze tutaj w tym rejonie Gołuchowa?
Oj, przepraszam.
Znaczy tych gatunków to jest sporo, a my odnosimy się nie do gatunków występujących w okolicach Gołuchowa, czyli w południowej Wielkopolsce, no jednak terenu bogatego w tego typu przykłady. My opowiadamy o zwierzętach, które żyją i roślinach, grzybach, które żyją na terenie całej Polski. I staramy się tutaj o nich opowiedzieć. W tej sali prezentujemy gatunki całkowicie wymarłe, zagrożone bardzo dużym stopniu wyginięciem, a więc to są jakieś śladowe ilości tych gatunków u nas i coraz to przesuwając się dalej, coraz to częściej spotykane, coraz to częściej do takich gatunków, które są po prostu zagrożone.
Czy mi się wydaje, czy najcenniejszym eksponatem jest ta czaszka głowa tura, która wita nas na wejściu do tej sali?
To znaczy się najatrakcyjniejszym,
Bo robi największe wrażenie.
bo robi największe wrażenie. Czaszka Tura, tur sprzed 800 lat. Jest to okaz wykopany z torfowiska u brzegów rzeki Redy. Ileś tam lat temu jakiś dobry duch natknął nas i no, postaraliśmy się, żeby się pojawił w naszych zbiorach.
Wielkopolska dla Ciebie.
Jesteśmy właśnie na zamku w Gołuchowie. To oddział Muzeum Narodowego w Poznaniu. Jesteśmy na baszcie, która niegdyś była basztą, a teraz jest właściwie takim przepięknym tarasem widokowym tu na park, ale także i na sam dziedziniec, który za naszymi plecami. Zaczynamy od samego zamku. To było na początku budowla wczesnorenesansowa i wszystko zaczęło się od Rafała Leszczyńskiego, ale ta historia tego zamku jest na tyle fascynująca, że widać ją właściwie na samych murach tego budynku, bo tutaj mnóstwo stylów, ale tak samo mnóstwo właścicieli. Każdy wniósł tutaj coś od siebie i właściwie tą historię można sczytywać dosłownie z tych murów. Dałoby się pokrótce opisać tę fascynującą historię zamku w Gołuchowie?
Postaram się, bo <laughs> dziedzictwo tego miejsca łączy się ze znakomitymi rodami magnackimi. Przede wszystkim należałoby wymienić właśnie Leszczyńskich. Rafał Leszczyński wzniósł tutaj pierwsze zabudowania około 1560 Roku. Był to dwór obronny, dwukondygnacyjny, ale już jego syn Wacław dokończył budowę zamku, który dzisiaj istnieje. Z tym, że to, co dzisiaj widzimy, zawdzięczamy przede wszystkim XIX-wiecznym właścicielom Izabeli i Janowi Działyńskim, a właściwie najbardziej Izabeli z Czartoryskich Działyńskiej. Ona przybyła tutaj do Gołuchowa dlatego, że wyszła za mąż za Jana, właściciela majątku gołuchowskiego wówczas, i postanowiła zamek przebudować. Była to właściwie półruina zamku Poleszczyńskich. Postanowiła zamek przebudować w stylu francuskiego renesansu. No i dzisiaj możemy tutaj poczuć się nieco tak, jakbyśmy przenieśli się nie tylko w czasie, ale i w przestrzeni, a więc do Doliny Loary, gdzie możemy zobaczyć zamki z czasów Franciszka I. Naprawdę jak w krainie Walezjuszy można się tu.
Czyli w skrócie to było tak, że cokolwiek zauważyła, to przywoziła pomysł tutaj do Gołuchowa i próbowała go wdrożyć w życie, czy na przykład, nie wiem, doczepić coś albo przywieźć kolejny zabytek.
Myślę, że miała bardzo mocno, bardzo dobrze przemyślaną wizję, pomysł na ten zamek i oczywiście można odnieść tutaj bardzo wiele odniesień do zamków, które odwiedzamy we Francji, natomiast postanowiła połączyć tutaj dziedzictwo Leszczyńskich, czyli pozostawiła na przykład kilka kominków, pozostawiła niektóre portale i przede wszystkim nadając styl francuskiego renesansu zamkowi, w bardzo wielu miejscach umieściła symbole dotyczące Leszczyńskich właśnie. Myślę, że była dumna z tego, że zamek był w posiadaniu rodu królewskiego, z którego pochodził Stanisław Leszczyński, król, który nigdy tu nie przybył, co prawda, ale jednak łączono jego postać z tym miejscem. Do dzisiaj możemy tu zobaczyć portrety króla Stanisława Leszczyńskiego, które przetrwały II wojnę światową i powróciły tutaj na powrót, są wystawiane w tych miejscach, z których były rabowane właśnie w czasie wojny.
Co ciekawe, nikt nigdy tutaj nie mieszkał. Tutaj najczęściej właściciele przebywali. Dlaczego?
Dlatego, że zamek traktowany był zarówno przez Działyńskich, jak i przez Czartoryskich, którzy byli ostatnimi ordynatami, aż do II wojny światowej mieli obowiązek dbania o to miejsce. Traktowali zamek jak świątynię sztuki, jak muzeum. Sami mieszkali w oficynie.
Wspaniały zamek zasługuje na piękne otoczenie i jest nim 158-hektarowy park, arboretum, który sam w sobie też jest właściwie muzeum, z tym, że nie sztuki, a roślin, drzew.
Tak, żywe muzeum drzew. Mamy tutaj kilkaset gatunków i odmian drzew i krzewów. Nie tylko rodzimych, ale także egzotycznych, sprowadzanych tutaj z innych kontynentów i aklimatyzowanych przez Jana Działyńskiego. Jan Działyński i jego żona również poza sztuką interesowali się bardzo przyrodą. Jan Działyński nazywany był lubownikiem drzew. I tutaj w Gołuchowie postanowili założyć park w stylu angielskim. I o ile zamek to francuski renesans, o tyle park ma charakter taki bardzo naturalistyczny. Jest tutaj 26 km ścieżek spacerowych i zobaczymy różne wnętrza, grupy drzew, ale też piękne solitery, czyli drzewa rosnące pojedynczo. Park jest zabytkiem. Od 1965 roku wpisany do rejestru zabytków. Poza tym jest fragmentem obszaru chronionego krajobrazu Dolina Rzeki Ciemnej i ten park jest regularnie inwentaryzowany. A taka inwentaryzacja pokazuje nam na przykład to, że w parku rośnie ponad 80 tysięcy drzew. Tak, już wkrótce, 8 sierpnia, Wielki Dzień Pszczół. Dołączamy do tej akcji i tutaj w ośrodku na terenie parku Arboretum nieopodal stawów, w takiej części parku o nazwie Dybul, organizujemy, można powiedzieć, taki festyn edukacyjny, gdzie będą atrakcje i dla dzieci, i dla dorosłych, prelekcje popularno-naukowe o pożytkach leśnych dla pszczół, warsztaty, podczas których można będzie ozdobić torbę lnianą właśnie motywem pszczoły. Będzie można wziąć udział w grze takiej terenowej, mobilnej, gdzie jeżeli znajdziemy odpowiedzi właściwe, zrealizujemy tę grę, będzie czekała nagroda. Będzie wykład pszczelarza o pszczołach w kulturze. A w Ośrodku Kultury Leśnej mamy wystawy pszczelarskie, mamy też wystawę na temat bartnictwa. Barcie są powieszone na drzewach nieopodal stawu, stąd ta tematyka tak bardzo tutaj obecna, a niezwykle ważna.
Wielkopolska dla Ciebie.
Z nami ostatni już gość w dzisiejszej audycji, pan Tomasz Rakowski, kierownik działu parkowego Ośrodek Kultury Leśnej w Gołuchowie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
No i właśnie, jak to jest? Bo tutaj ten ośrodek funkcjonuje w pewnym konkretnym celu. Wiemy, że tych żubrów w pewnym momencie w naszym kraju zabrakło. No i trzeba było odbudować tą całą populację żubrów w Polsce. Podejrzewam, że między innymi do tego właśnie służył ten ośrodek wybudowany tutaj w latach 70.
Tak, zgadza się dokładnie. Musimy wiedzieć i mieć świadomość, że żubr jako gatunek dziko żyjący, dziko występujący, tak naprawdę wyginął. Jego historia jest dosyć, dosyć smutna i tragiczna, ale dzięki temu, że kilka, kilkanaście osobników przetrwało w różnego rodzaju zwierzyńcach hodowlanych i dzięki pomocy polskich przyrodników, leśników, z tych kilkunastu sztuk mogliśmy odtworzyć tą populację, która coraz bardziej się rozrasta i którą możemy cieszyć się do dnia dzisiejszego. W latach 70., konkretnie nasza zagroda pokazowa powstała w roku 1977. W tym roku przyjechały do nas pierwsze osobniki. Był to byk Plantor i trzy krowy, dwie z Pszczyny oraz jedna z Białowieży. I to one złożyły naszą tutaj naszą hodowlę.
Przez te 40 już prawie w przyszłym roku będziemy mieli 45-lecie istnienia naszej hodowli zagrody pokazowej. Przez naszą zagrodę przewinęło się 119 żubrów, z czego większość, ponad 100, ponad setka urodziła się właśnie u nas. W tej chwili w naszej zagrodzie mamy 7 żubrów, 7 osobników. Jest to przede wszystkim, możemy je wymienić, jest to byk główny nasz, taki tutaj dominujący Pogaj.
To był ten największy tutaj za nami.
To był ten największy, który swoim wyglądem naprawdę no, przyciąga uwagę. Jego waga może dorosłego żubra osiągać nawet do tony. On ponad 800 kg na pewno waży. Mamy dwie krowy, dzięki którym mamy też potomstwo. Jest to podusta, poinsencja. Mamy dwa byczki z zeszłego roku, jedną krówkę dwuletnią, no i młode, które urodziło się u nas z końcem maja.
Właśnie, ten najbardziej skoczny, on taki jest żwawy, jeszcze nie urósł za bardzo. Chciałabym zapytać, jak się czuje, to przede wszystkim, bo jest z maja, czyli 3 miesiące, ale tutaj biega już swobodnie. A poza tym, jak do niego wołacie?
Nasz trzymiesięczny żuberek ma się bardzo dobrze, jest w dobrej kondycji, jak Państwo widzicie. Zaczyna już tak pomału pobierać też pokarm taki bardziej stały, ale jeszcze przez dłuższy czas będzie pił mleko od swojej matki. Imienia fakt, jeszcze nie ma. W Białowieskim Parku Narodowym funkcjonuje Księga Rodowodowa Żubrów, do której zgłaszamy jakby wszystkie nowe urodzenia, wszystkie osobniki tam są umiejscowione. Ta księga jest prowadzona po to, żeby robić taki spis tych wszystkich żubrów, które funkcjonują w Polsce, a także na świecie. Także nasz żuberek ma swój taki numer rodowodowy specjalny, a na imię jeszcze czekamy. Imię dopiero będzie wyłonione w drodze konkursu. Konkurs trwa. Zawsze kiedy urodzi się u nas młody żuberek, ogłaszamy konkurs na jego imię, także zachęcam wszystkich słuchaczy do tego, aby zgłaszali swoje propozycje, swoje imiona.
To nie może być byle jakie imię, prawda? Ono musi spełniać jakieś wymogi.
Tak, są pewne kryteria, one nie są trudne do spełnienia. Przede wszystkim żubr musi swoje imię, jego imię musi zaczynać się od liter PO, od sylaby PO. To oznacza, że urodził się on w hodowli zagrodowej, jest żubrem linii nizinnej, białowieskiej i urodził się w naszym kraju. Dlatego musi zaczynać od liter PO, jako że to jest byczek, czyli jest to samiec. Imię też musi być dopasowane do jego płci. I jeszcze jest taki jeden warunek, czyli jego imię nie może się powtarzać, bo każde imię jest indywidualne, wyjątkowe. Kiedy mamy tych osobników na przykład większą ilość, Wtedy te zwierzęta mogą zostać przemieszczone między innymi ośrodkami hodowlanymi, wypuszczone na wolność.
Czy to są przyjazne zwierzątka? No bo tak jak się do nas zbliżały, chociaż są ogromne i chociaż budzą jednak trwogę, no właśnie pytanie jest zasadnicze, czy mamy się na przykład obawiać takiego żubra w lesie, zwłaszcza że w Polsce można się na niego napotkać coraz częściej i to nawet w Wielkopolsce na północ od Poznania nawet kilka miesięcy temu była taka sytuacja. Czy wtedy uciekać, czy jednak obserwować z daleka i uważać?
Oczywiście obserwować z daleka, bliżej nie podchodzić, nie płoszyć. Żubr jest największym ssakiem lądowym w Europie. Nie ma większego zwierza na lądzie niż żubr, dlatego on też nie czuje presji ze strony innych zwierząt czy ze strony człowieka, po prostu nie ma się czego bać.